To jest tydzień pełen politycznych wydarzeń. W T V N dwadzieścia cztery przypomnimy kluczowe momenty i ważne decyzje. O tym, co już za nami, a czego możemy spodziewać się w kolejnych dniach. Maja Wójcikowska, Arleta Zalewska i Michał Tracz w programie W kuluarach. Dziś o dwudziestej w T V N dwadzieścia cztery. Twoim prawem jest wiedzieć.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
She call me Mister Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She tickle up me back, she says I'm Mister Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
W teorii, kupując farby musisz wiedzieć, beżowa czy szara, ale w praktyce też wiedzieć, plamoodporna czy nie. W Castoramie pomożemy Ci wybrać. Na przykład farbę kolorową Dulux lub lamelę na filcu w supercenie. Castorama. Razem najlepiej.
Badania naukowe wykazały, że nawet co druga kobieta w Polsce może nieprawidłowo przyswajać kwas foliowy. Oryginalny Actifolin zawiera wysoko przyswajalny aktywny kwas foliowy najnowszej czwartej generacji. Zobacz, tak naukowcy wspinali się po schodach postępu w odkryciach naukowych. Wyjątkowy kwas foliowy czwartej generacji zawarty w Actifolin to szczyt naukowych rozwiązań.
Jeżeli nie jesteś pewna, czy prawidłowo przyswajasz kwas foliowy, wybierz Actifolin od firmy Polski Lek.
Suplement diety Actifolin od firmy Polski Lek.
Na zdrowie. Dziękuję.
I orzech, i karmel, i czekoladowe ja chcę, wszystkie smaki chcę, Bongelati, chrupiące, puszyste i aksamitne chcę jeść, lizać, chruwać, gryźć, wszystkie je.
Z kuponem Lidl Plus wszystkie lody Bongelati. Jeden litr, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Bongelati. Smak włoskich wakacji.
Lejs. To nie Lejs.
Lay's? Nie ma Lay's.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Jesteś w klubie. W wielu klubach. Możesz być w klubie tych, którzy nigdy nie wyrośli z klocków. Albo w klubie potrafiących ugotować tylko wodę. W klubie tych, dla których trening bez aplikacji się nie liczy. Albo w klubie czujących różnicę między bergamotką a lawendą. Szanujemy je wszystkie, bo sami zaczęliśmy jako klub. A ty, w którym jesteś klubie? Skorzystaj z promocji do minus trzydzieści procent na zabawki, dom i ogród, sport, urodę oraz elektronikę i A G D. Witaj w klubie Empik.
Promocja na panele dwa! dwieście złotych na kupon w klubie dostajesz, gdy tysiąc na panele laminowane, winylowe i podłogi drewniane wydajesz.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu trzech tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij trzytygodniowe wyzwanie Purina One.
Musi wyjść spektakularnie. Dobrze to wygląda. Najważniejszy jest efekt. Prawda?
O efekt zadbamy my. Nasz projektant zaprojektuje łazienkę tak, że będzie spektakularna.
Już mi się podoba.
Projekt Łazienka tylko z Obi. Zyskaj sto pięćdziesiąt złotych na kartę za każdy wydany tysiąc na wyposażenie łazienki oraz na płytki i gresy. A do tego setki produktów w super cenach. Zrobisz to z Obi.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo my nie.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
W teorii to tylko podłoga.
I'm all about that bass, about that bass, bass.
A w praktyce to może być czyjeś ulubione miejsce. Dlatego w Castoramie pomożemy Ci tak przeprowadzić remont, by każdy członek rodziny czuł się szczęśliwy. Castorama. Razem najlepiej.
Na program zaprasza sponsor, producent wyrobów medycznych, wkładek na nietrzymanie moczu Seni dla kobiet.
Na program zaprasza sponsor, miasto Szczecinek.
W nocy słaby deszcz może kropić na wschodzie kraju, temperatura od trzynastu do dziewiętnastu stopni. Jutro przelotne opady przewidujemy na Warmii, Mazurach, Suwalszczyźnie i na Podlasiu, a do zachodniej Polski po południu dotrze front z burzami, które lokalnie mogą być gwałtowne. W pozostałych regionach przez cały poniedziałek powinno być pogodnie. Będzie gorąco i upalnie, na termometrach od dwudziestu sześciu do trzydziestu dwóch stopni. A najnowsza szesnastodniowa prognoza temperatury jest już teraz w internecie na w w w kropka t v n meteo kropka p l.
Na program zaprosił sponsor, producent wyrobów medycznych, wkładek na nietrzymanie moczu Seni dla kobiet.
Na program zaprosił sponsor. Miasto Szczecinek.
Wojciech Fiedorczuk i Katarzyna Kwiatkowska. Dziś w Szkle Kontaktowym o dwudziestej drugiej. Gośćmi Piotra Marciniaka będą Izabela Leszczyna i Zbigniew Nosowski. Fakty po faktach. Dziś o dziewiętnastej dwadzieścia pięć.
Mam na imię Michalka i bardzo chciałabym urosnąć.
Pomagam siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Nasz przepis na równomiernie wyrośnięty i puszysty sernik? System stabilnej temperatury w niezawodnym piekarniku Amica. To gwarancja efektu za każdym razem. Piekarnik Amica. Pieczenie na medal. Sprawdź.
Badania naukowe wykazały, że nawet co druga kobieta w Polsce może nieprawidłowo przyswajać kwas foliowy. Oryginalny Actifolin zawiera wysoko przyswajalny aktywny kwas foliowy najnowszej czwartej generacji. Zobacz, tak naukowcy wspinali się po schodach postępu w odkryciach naukowych. Wyjątkowy kwas foliowy czwartej generacji zawarty w Actifolin to szczyt naukowych rozwiązań.
Jeżeli nie jesteś pewna, czy prawidłowo przyswajasz kwas foliowy, wybierz Actifolin od firmy Polski Lek.
Suplement diety Actifolin od firmy Polski Lek.
Na zdrowie. Dziękuję.
She call me Mister Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She giggle up me back, she says I'm Mister Boom, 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 Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Boom.
Fiat Grande Panda z automatyczną skrzynią biegów już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Smooth.
W teorii, kupując farby musisz wiedzieć, beżowa czy szara. Ale w praktyce też wiedzieć, plamoodporna czy nie. W Castoramie pomożemy Ci wybrać. I zwrócimy sto złotych na kupon za każde trzysta wydane na farby i środki do drewna. Castorama. Razem najlepiej.
Najlepsze letnie połączenia? Jabłko i mięta. Ja i moja ekipa. Wiśnia i jabłko. Styl i luz. Muzyka i słońce. Ja i ty. Lato i Tymbark. To się łączy. Spróbuj nowego połączenia. Jabłko i jagoda.
Ser, chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i coś na kolację. Przekąski, patelnie, pieluszki, a i za pół godziny będzie mamusia.
Na luziku.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Wszystko znajduję, prosto kupuję. Bo jak wszystko w jednym miejscu i w niskiej cenie, to w Lidlu. Zakupy robię w moim Lidlu.
Lejs. To nie Lejs.
Lejs.
Lejs? Nie ma Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Odkryj lato bez V A T z Volvo. Najlepsze modele Volvo w jeszcze lepszych cenach. Poczuj legendarne bezpieczeństwo. Poznaj nowe Volvo X C sześćdziesiąt prosto ze Szwecji. Korzystniej o wartość V A T. Zapraszamy do salonów Volvo.
Pringles. Smak, z którym trudno się rozstać.
Śnieżka to pewny wybór. Bo remont się udał. Więc to oczywiste, że polecacie ją wszystkim. Śnieżka, podaj dalej.
Nie szuka światła reflektorów, ale jest w centrum uwagi. Cupra Formentor. Najczęściej wyszukiwane nowe auto w Polsce. Zaskoczony? Bo my nie.
Jak przy takich zabrudzeniach pachnie tak czysto?
Sanytol czyści i eliminuje bakterie, które powodują brzydkie zapachy już po jednym przetarciu. Sanytol eliminuje bakterie i brzydkie zapachy.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm
W teorii to tylko podłoga.
No trouble.
A w praktyce to może być czyjeś ulubione miejsce.
Dlatego w Castoramie pomożemy Ci tak przeprowadzić remont, by każdy członek rodziny czuł się szczęśliwy. Castorama. Razem najlepiej.
Godzina osiemnasta, przed nami najważniejsze tematy dnia.